Się już kurwa z amortyzatorów i takie dwa pojemniki już byłem.
To zajebiście. Ogólnie widzowie, dzisiaj jesteśmy w serwisie u Ryczka. Aktualnie rozbieramy Foxa Szyszuni, który jest pięknie jebnięty, więc będziemy go kleić. I co jeszcze powiesz?
No ogólnie to rozpierdol, nie?
No.
Mam 14 klucz, to mam 15. 14 kurwa nie wchodzi, a 15 lata luzem.
Widać, że to rower szyszki.
Ja pierdolę. O ja się boję kurwa to rozbierać.
Jak się zaparł.
Co ty, przecież ja tu tą szybę upierdolę.
Chyba tyle z serwisu Foxa Szyszki.
No nie, czekaj, no nasadkę trzeba mieć, ale... Ja pierdolę.
<laughs> Jeszcze treka mamy całego do rozebrania.
Ja sobie idę jeszcze bajka Symry zrobić moi piasty.
Wiesz co?
Widzowie, tak będzie robić Nuke za niedługo.
<laughs> Zaraz się chłopie zrobi szara Kashiba.
Ja pierdolę.
Ryczek serwisowy. Nie widać tego na nagraniu, bo nie jest aż tak wytarty do białości, ale jest kurwa wytarty.
Jasny chuj. Trek, kurwa. O jak to jest pierdolnięte. Ej, to było tak pierdolnięte?
<laughs> Nie wiem, najwyżej będzie, że Ryczek kradnie mostki i pęka Foxy.
Nie no, to było tak cały czas jebnięte.
Aha, nie. Rzeczywiście. Ja pierdolę, jak to jest... Ale nie, to jest jakiś... Nie wierzę, kurwa, w to co widzę.
I to jeszcze będzie jeździć, co wyobraź.
I to jeszcze, stary, powiem ci tak. Jak mu to nie pierdolnie...
Fox Szyszki taki luksus, że uszczelkę wyjebał przy wyciąganiu lak.
Już, nie? Kurwa, za coś tyś się wziął, chłopie.
Ryczek?
Kurwa, lecą jakieś podkłady.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł rozbierać tego Foxa w ogóle.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Daj tą podkładkę.
Ale kurwa krzywe.
Ale żur.
Bagno.
No.
Zwykły smar do łożysk w amortyzatorze.
Fuck yeah, o tak. Jebalnie.
Ja se aż usiądę.
Malujemy.
Fox Szyszuni został poklejony profesjonalnie. Teraz będzie pomalowany i będzie luksus.
Jeżeli tutaj nie można.
Co mam powiedzieć? No kurwa, klasa.
Klasa. Nie widać, że był bity.
Nic nie widać. Jakby nie było widać, to by pierdolnął po dwóch dniach.
Co powiesz na temat bolida?
Jebać biedę. Siedzisz mi czy kurwa sobie?
Tato nie wi.
Miłosz, pij.
Popioł, Normalnie jak w Fortnite, stary.
Jak wypijesz olej, to leci ogień z dupy.
Nie no, nie Nic nie wyjebał.
Jak na razie.
Ale teraz się okaże. O, nie było źle.
Mhm.
Dawać wyższego szafta?
Oj, a ten smart to już jest dobrze zdruchany.
<laughs> Myjemy zęba. Najlepsza myjeczka, nie to co bike test, jakaś chemia i w ogóle.
Jakaś chemia, kurwa, płyn do naczyń i woda.
Najlepsza myjka, stary. <laughs> Dawaj, dawaj.
O!
Nie szczędzi jebany.
Pewnie mamie zabrał z kuchni.
No.
O,
No, pierdol. Boże święty, co tu się dzieje? Czekaj.
Tak.
Laska, gdzie się tego nauczyłaś? Ryczek.
Co za idiota.
Coś ci nie pasuje, koleżanko?
Nie, śmiesznie.
Ale na bogato daję. Bo ja
Znaczy...
Bo to twoje.
kupiłem.
Ej, no oleju też nie żałuję.
Carbon fiber.
Nie no, ni chuj nie idzie. Patrz, przecież jest tak samo, dobra.
Jest więcej.
Jest więcej.
No to...
No nie wyszło mi.
<laughs> Miło.
Co ty odpierdalasz?
Próbuję zrobić szlifierkę na patencie, ale...
Szlifierka by Miłosz.
No chopie.
I już jest chłodny. Robimy klucz imbusowy taki malutki, żeby pasował do tego dampera.
Rusza.
Do truszafta. Pasuje, Ryczuś?
Kurwa, jeszcze trochę. Tak.
Śrubka do rozkręcenia Amora. Tymczasem mały palec. To jest takie mikroskopijne.
No, dawaj to tu.
Tylko żeby to... Dobra, żeby nie możemy tego zgubić, Ryczuś.
Nie może.
Miało być...
Ej, ej, patrz!
Jak się dymi z tego klucza!
Kurwa, nasadka mi wypadła. Całe życie na patencie, widzowie. Lecimy.
Po złoto!
Kurwa! Nie no, chuj, niech wystygnie.
Za gruby?
Nie no, nie wystygnie.
Nasadka mi wypada, jeszcze muszę to dopracować jakoś.
Dobra, postęp pracy jest taki. Musiałem reduktor na srebrno zedrzeć, bo nie pasował, chociaż powinien. Ale siodło wleciało. Zep jest po serwisie.
Przy cały rower
Damper po serwisie, ogólnie nie polecam Treka dla wszystkich ludzi, którzy chcą serwisować. 12 godzin pierdolenia się tylko z tym, a same 4 około szlifowanie kluczy, dorabianie wszystkiego. Ogólnie katastrofa, nie polecam nikomu serwisować dampery RockShoxa pod marką Treka. A
Z mocowaniem Trushaft. Nie polecamy.
to jest ogólnie gówno, ciężko się to robi, ciężko się to odpowietrza i w ogóle kurwa tego nie polecam.
Jebać te mocowanie.
A Zep zajebisty. Trek no fajny, nie?
Ale nie w robocie. <laughs>
Ale nie w robocie, przeprowadzanie linek, kurwa. Masakra, wierciliśmy też pod barmot gwiazdki w Zebie. Ogólnie wleciało dużo porządnego drutu, a...
Gdzie?
No drut, no co można nazwać to drutowaniem? No, na pewno żeśmy zdrutowali piastę. Chodźcie, pokażę ci to.
A tam zdrutowali, zakręć piastą.
Dostała nowe sprężynki, dłuższe, jest większy opór na
Zapadka.
bieżni, więc jest głośniejsza. Myślę, że podziała długo, bo nie są przesadzone, nie ma dużego oporu na bębenku, nowy smar wsadzony, wszystko jest elegancko. W treku jeszcze jest robiony single speed, jest to robione pod typowe slope duro, czyli ogólnie wypierdalamy gayduro i wszystko co z tym związane. Dropper został wypierdolony, mamy go tutaj.
Mogę sprzedać komuś.
Pewnie raz, że ciężkie, dwa, że drogie, niefunkcjonalne i
Pokaż. Ale ty dobrą reklamę rób, ja to może sprzedam komuś, widzowi.
polecam, kupujcie.
Jeżeli ktoś ma w dupie wagę.
Jeżeli ktoś lubi w dupę, to kupcie.
<laughs> No, i co jeszcze? Lecimy w srebrne wstawki pełną parą, kapselek zeszlifowany, tutaj to zeszlifowane na srebro.
Nie wkurwiaj mnie, nie wkurwiaj.
Dwa hebelki i czysta kierownica.
Stary, mi tak napierdalają ręce. Idź sobie hejterko.
Pompowanie dampera. I
Godzina 2:08, Ryczka wzięło na podgłaśnianie swojej piasty.
tak.
<laughs> Za pomocą wiertarki. I przy okazji redukcja masy jest robiona, nie?
Tak jest. Nawiercamy całego fuza tym. Lecimy dur.
Chłopie, normalnie.
Dobra, dawaj te sprężynki.
No, zaraz będziemy Trager. Ale to Polska.
Tak, zaraz będzie Bontrager, ale to po...
Ale to Chiny.
Piasta z Shopee za 200.
Ogólnie widzowie, zapomniałem wam nagrać, ale serwis poszedł pomyślnie, Trek <laughs> działa. Jedyne co, to śrubka nam się tutaj z mocowania dampera wzięła i ułamała, co jest bardzo dziwne, bo była dokręcana kluczem dynamometrycznym i tak się rozwaliła. Także śrubki z Treka polecamy.
Czy nie ma czegoś do roboty?
Ale to trzymaj kurwa, nie.
W sumie roboty mam trzy dupy, to patrz. Mówiłem?
Odpadło. Miał pan rację.